Witam serdecznie. Wybaczcie, że nie pojawiały się przez ostatnie dni filmy. Zabrakło recenzji postaci z nieopowiedzianych historii. Natomiast miałem wyjazd, więc nie dałem rady po prostu tego ogarnąć. Natomiast wracamy już przed jeszcze sezonem wakacyjnym z kolejnymi filmami. I dzisiaj skupimy się na tym, jak wyglądają nowe kostiumy, jeśli chodzi o maskaradę. Następnie zrobimy sobie kilka losowań, bo już ten event skończyłem, oraz polosujemy sobie trochę z wyzwania sezonowego, bo nazbierało się troszeczkę tokenów. No i sprawdźmy, jak wygląda Marjana. Zadaje 300% obrażeń celowi i pobliskim wrogom. Ok, czyli trzech z tymi samymi obrażeniami. Także tutaj spoko, przy tym współczynniku ataku to będą solidne obrażenia. Dodatkowo cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus 34% do obrony przez 3 tury. I dodatkowo tego efektu nie da się usunąć i obowiązuje dłużej o 2 tury w przypadku postaci lodu. Więc bardzo fajny efekt statusu tutaj, podstawowe usunięcie obrony w przeciwieństwie do usunięcia obrony żywiołu w tej pierwszej kostiumowej wersji. No i tu w przypadku lodu, no to o dwie tury dłużej, więc w sumie będzie trwał 5 tur na tych postaciach. Bardzo fajna sprawa. Dodatkowo cel i pobliscy wrogowie otrzymują 321 obrażeń od poparzenia przez 3 tury. To nie jest dużo, to jest troszeczkę ponad 100 na turę. Natomiast postacie lodu mają tego o dwie tury dłużej. Więc myślę, że całkiem spoko. Natomiast tutaj ta klasa Strażników Lasu nie jest osobiście moją ulubioną, natomiast no, można próbować ryzykować przebijanie przez kontrę. Może akurat też wchodzi w tamtym momencie przy takim właśnie przebiciu dodatkowe obrażenia, status, no i poparzenie, więc myślę, że bardzo dobra postać do zdejmowania strony. Kogo mamy tutaj dalej? Dalej mamy nowy kostium do Sartany. No i tutaj niszczy wszystkich pomocników celu, no i to jest w jej przypadku nowość. Zadaje 500% obrażeń celowi, więc tutaj obrażenia wyższe od podstawowej wersji, ale niższe od pierwszego kostiumu. No i cel jest odporny na nowych pomocników przez 3 tury. Też bardzo spoko opcja. No i to jest chyba, powiedziałbym, najlepszy kostium Sartany.
Co mamy dalej? Dalej mamy Śmiałego Kła. I tutaj wszyscy sojusznicy regenerują 288 wzmocnionego zdrowia przez 4 tury. No i to jest ta najlepsza forma leczenia, natomiast leczenia w czasie, więc można to dezaktywować. Także spoko, że leczenie jest wzmocnione, natomiast nie do końca spoko, że właśnie w formie leczenia w czasie. Głównie ze względu właśnie na to, że można to dezaktywować. I dodatkowo sojusznicy otrzymują plus 45% więcej do ataku i dodatkowe 20% za każde otrzymane trafienie przez 4 tury. No i to jest super podbicie. Także gdybym miał ten kostium, no to pewnie bym go zrobił i używał. Co mamy dalej? Dalej mamy kostium do Ponuraka. No i tutaj 295% obrażeń celowi i niewielkie obrażenia pobliskim wrogom, więc bije trzech, ale nie z równą siłą. No i dodatkowo umiejętności specjalne bohatera i pobliskich sojuszników zadają dodatkowe plus 40% obrażeń na czas 6 tur. No i to jest bardzo fajna sprawa, chociażby do użytku na tytanach. Myślę, że tu najlepiej ten kostium by się sprawdził. Fajna opcja, fajna zmiana. Jestem za. No i mamy jeszcze kostium do kolena. I w tym kostiumie zadaje 285% obrażeń celowi i pobliskim wrogom, czyli bije trzech z równą siłą. Celi pobliscy wrogowie otrzymują minus 54% do obrony przeciwko ogniowi przez 6 tur. Bardzo fajna sprawa. Całkiem niezłe podbicie, no i bardzo długie. 6 tur to jest naprawdę długo. No i dodatkowe obrażenia przeciwko naturze. Więc no myślę, że te postacie z pierwszego sezonu z podwójnymi kostiumami są całkiem, całkiem solidne. Także sprawdźmy, czy uda nam się któregoś z tych nowych trafić. No i na sam początek jest zielono, jest Belit. Sprawdźmy, co mamy dalej. Dalej nam się zaświeci znowu na zielono i jest to tym razem Snycer. Otwórzmy sobie skrzynkę. Jest Damaszek, super. Bardzo mnie to cieszy, już powoli mi się zaczynają kończyć. Lecimy dalej. Dalej mamy małego Johna. Następnie Brienne, więc lecimy chyba po wszystkich zielonych postaciach. Ciekawe, ciekawe. No to w takim razie tak jakiś legendarny teraz zielony by się przydał. Tym razem fioletowy, no i jest to Sabina w kostiumie.
Kostium całkiem spoko, natomiast tak średnio mam, mówiąc szczerze, kiedy go zrobić. No i na sam koniec Ulmer. No szału nie ma. A zatem przejdziemy sobie do losowań sezonowych. I te 18 tokenów, które mam, na to wykorzystam. No i później wracam do zbierania na Kalewale. Jest Sabina. Co dalej? Dalej mamy Cypriana. Przydałoby się chociaż trójki, czwórki eventowe jakieś z tego pozbierać, bo na piątkę trudno mi liczyć. Jest Brien, no więc ta zieleń no trzyma się tutaj też. Jest Bane, oczywiście losowanie bez Bane'a to nie losowanie. Coś czerwonego i jest to i tam. Okej, dobra, mamy pierwszą czwórkę. Spoko, spoko. Można powiedzieć, że już jest git. Do tego mamy Sokolnik. Jest Walen. No ale tak, jeszcze, no chociaż tą trójeczkę. No Armen, nie o tą trójkę mi chodziło. Jest i Hisa, no to pojawia się kolejna trójka i to zielona. Więc no na bogato, jeśli chodzi dzisiaj o zielony kolor. Do tego dostajemy Dawę. Co tym razem? Tym razem Ponurak. Do tego Belit. No cóż, zielony, zielony i zielony. Tym razem coś niebieskiego i z niebieskiego mamy Ulmera. Dużo już nam nie zostało, więc dostajemy kolejny sokolnik. Trzy ostatnie wezwania i potem spróbujemy sobie jeszcze za diaksy coś złapać. Mamy kolejnego Itama, no super. Nie jestem fanem robienia duplikatów. I ostatni za tokeny. Iż tak, wow, potęga. Dobra, polosujmy jeszcze za diaksy. Tutaj jest Dawa, fenomenalnie. Przestawmy sobie na Misty i dostaniemy kolejną Belit. Nie, żółto i to jest Chao. No dobra. Mam nadzieję, że wasze losowania będą lepsze od moich. No i powodzenia w takim razie. Trzymajcie się, cześć.